Wojsko cię nauczyło.
Wierzysz w przeznaczenie? Nie ma przeznaczenia.
Ja trzymam wszystko. Rozumiesz? Wszystko.
Może być. Siadajcie. Dzień dobry. Zapraszam. Siadajcie wokół tego okrągłego stołu, półokrągłego. Gdzie wam wygodniej. Nie dawaliśmy specjalnie karteczek, żeby nie było tak jak przy śląskich stołach weselnych. Mamy dosyć krzeseł, czy musimy dostawić? Sandra? Tu jeszcze. Tam mamy jeszcze, proszę.
Jeszcze jedno by się zdążyło.
Jeszcze jedno, jeszcze ktoś dojdzie, mam nadzieję. Tak, mamy dosyć krzeseł?
Mamy dosyć krzeseł, ale mamy też sygnał, że to komplet.
Świetnie. Sandra będzie mi pomagać w tym spotkaniu.
Zawodowe, promocja i nauczanie języka polskiego jako obcego i od pewnego czasu promocja i nauczanie języka śląskiego jako i rodzimego, i obcego. Udało mi się, miałam takie szczęście, że powierzono mi, tutaj ten rektorowi się od razu pokłonię, tak, się troszkę trzeba podlizać, tak, że zostało mi powierzone tworzenie dwóch typów studiów podyplomowych, które dotyczą regionu, studia z wiedzy o regionie, podyplomowe studia robione wespół z województwem śląskim i w ubiegłym roku podyplomowe studia Region, Język i Kultura, które są w dużej mierze poświęcone językowi śląskiemu. Bardzo się cieszę, że mam szansę je prowadzić, a teraz trochę bym się chciała zająć, co czasami mi się udaje, uczeniem języka śląskiego tych, co nie są Ślązakami i po śląsku nie gŏdajōm.
Dzień dobry, Agnieszka Tambor, filmoznawczyni, glottodydaktyczka, zatrudniona na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach, chociaż swoją karierę zawodową, tu zaglądam w stronę pani dyrektor, zaczynałam w Instytucji Filmowej Silesia Film. Natomiast także, i myślę, że to w tym kontekście istotne, popularyzatorka wiedzy o Śląsku, o kulturze śląskiej, o języku śląskim w mediach społecznościowych z Nakierowaniem tego nie tylko na Ślązaków, nie tylko na Polaków, ale także na cudzoziemców. Natomiast wydaje mi się, że przy tym stole siedzę jako głos, który ma się upomnieć o część Śląska Cieszyńskiego i o to, żeby Śląsk Cieszyński też jakby wybrzmiał tutaj w tych kontekstach, o których będziemy rozmawiać. Dziękuję.
Książek, z czego połowa jest po śląsku, reszta jest po polsku, ale opowiadamy historie śląskie, bardzo często też tych losy śląskich kobiet. Z śląską gŏdkōm idziemy bez kompleksów w świat. <clears throat> Pozyskujemy środki na śląski język poza państwem polskim, bo przez lata ciężko było u nas coś zdobyć. Udało nam się zdobyć na tłumaczenie w Ministerstwie Kultury Szwecji, w Ministerstwie Kultury Francji. Oni na język śląski mają problemy, żeby go wspierać. U nas to się pomału też zmienia, mam nadzieję, że trochę szwungu dostanie. Oprócz tych części kulturalnej, w części tożsamościowej prowadza czy zakłŏdŏ też kilka stowarzyszyń, w tym Stowarzyszenie Osób Narodowości Śląskiej, które pokazało, że Śląsk jest uparty i wytrwały i przez 10 lat starali my się dowieść tego, że możemy się pod takim szyldem gromadzić. W Strasburgu w zeszłym roku udało nam się uzyskać pozytywny wynik. Pochodzã z tej ôpolskij tajli Gōrnego Ślōnska, no i tu takŏ moja prośba, żeby my niy zaglōndali na Ślōnsk tylko przez perspektywa wojewōdztwa ślōnskigo. Jŏ wiym, że tak jest łatwiej, bo tak sōm środki dzielōne i tak sōm szykowane programy, ale niy zapōminajmy ô tej ôpolskij tajli, szczególnie, że jak jŏ przijyżdżōm tu, na przykład do Teatru Ślōnskigo czy do Teatru Korez, jŏ tu wiyncyj ludzi z ôpolskigo trefiōm niż w Teatrze Kochanowskiego w Ôpolu. Także ludzie z ôpolskigo patrzōm tu z dosyć dużōm zazdrościōm na to, co sie dzieje u wŏs, w cudzysłowie, no bo jŏ raczej patrzã na cały Ślōnsk jako jedność. Więc wychodźmy też z tymi ślōnskimi inicjatywōma w Ôpolskie, tak jak sie udało z Edukatorium być w Kamiyniu Ślōnskim w zeszłym roku i pokazało takie zainteresowanie nauczycieli w wojewōdztwie ôpolskim. Także niy zapōminajmy ô tej ôpolskij tajli, choć jŏ wiym, że to jest ciynżko czasami pogodzić z roztōmajtymi programōma. Dziynkuja, tyle na razie.
Mirosław Syniawa, poeta i tłumacz. Ostatnio więcej tłumacz jak poeta. Jak mogliście w tym roku widzieć na tej scenie Tkoczy w moim tłumaczyniu. To już niy je żŏdnŏ tajemnica, bo już sie Robert chwŏli tym, tak że bydymy wystawiać na bezrok Hamleta po ślōnsku.
Języka.
Jŏ je Szczepōn Twardoch, jeżech pisorzym i tela.
Dzień dobry.
Kulturowym. To jest dziedzictwo kulturowe, to niy jest tak naprawdę to, co richtig my mōmy z tyj tradycyje, ino to, co my sie wymyślili z tyj tradycyje. To jest take złudzynie. Cołkie Kulturowe, jakie my tworzymy sami, to je złudzynie, bo my sie ino wybiyrōmy poszczególne rzeczy. I jŏ myślã, że my tyn jynzyk wybrali, bo to je takŏ naprawda rzecz, co wynikŏ z geniuszu naszych przodkōw, że w tym miejscu stworzył sie taki jynzyk, a niy inkszy. Jasne, kożde miejsce na świecie mŏ jakiś swōj jynzyk, no ale tyn je nasz. I tyn bōł stworzōny tu. Tyn sie wytworzył tu. I jŏ myślã, że my powinni jakoś trzimać sie go, piastować go, nawet niykōniecznie dziynnie gŏdać po ślōnsku, ale mieć do niego jakiś taki respekt. I myślã, że to je coś takigo, co by mogło być jakimś takim spoiwym tyj naszyj kultury, że nawet jeśli zajmujemy sie inkszymi rzeczami, to my wszyscy mōmy, jak to sie gŏdŏ, w zocy tyn jynzyk, bo wszyscy mōmy przodkōw, co nim gŏdali.
Do Grześka, że no to nie ma się o co plątać. Znaczy, pani profesor używała zamiennie wyrażenia język śląski i gwara śląska. I oczywiście mnie bardzo zależy, aby we wszystkich oficjalnych wypowiedziach byśmy używali terminu język, bo to jest ważne, bo tym nadajemy tej rzeczywistości odpowiedni status. Natomiast no, przecież nie będziemy się poprawiać nawzajem, bo ktoś drogą nawyku po prostu używa tych określeń zamiennie. Tym bardziej, kiedy używa określenia gwara nie w sposób pogardliwy, deprecjonujący, tylko z intencją właśnie pozytywną, uszanowania naszego języka. Także nie, Robert, nie będziemy się tutaj poprawiać za takie rzeczy.
Chciałem ci przypomnieć od razu, żeś mnie poprawiał, żech powiedział gwara, nie? Jak wyraz.
Ale to było
Widzę, że z wiekiem łagodniejesz.
Bardzo proszę.
Improwizacji se to mianuje. Jŏ se mianujã Natalia Klimaszka i właśnie chciałach tyż rzeknyć, że ta ślōnskość to je tyż takŏ trucizna trocha, kerõ se kożdy wybiyrŏ w swojim życiu, no niy wiym, jedyn se wybiyrŏ Coca-Cola, a drugi se wybiyrŏ ślōnskość na przikłŏd. I to jŏ na przikłŏd niy umiã inakszyj, bo jŏ ino to znōm ze chałupy, jŏ ino znōm ta gŏdka po ślōnsku i cały czas se tym tyż trułach i w jakimś tyż czasie ôd tego uciekałach, ale to zaś ku mie prziszło, ja? I jŏ widzã, że brakuje nōm tyż takigo Wyważynia może takich fundamentōw ślōnskości, co leży w tych fundamentach tej ślōnskij tożsamości, że je to miyndzy innymi tyn jynzyk, ja, tyn krajobraz, kery se zmiyniŏ, z te natury, kerŏ pamiyntŏ Eichendorff, tyn przemysłowy Ślōnsk, ja, kery tyż nas definiuje i ôd takich może kamiyni, jakichś takich fundamentōw powinni my wychodzić, ja. I myślã, że to ôd tego trzeba byłoby takõ siatkã rozciōngnōńć, co je dlŏ nas ważne. Tak myślã, że kożdy wiy, co je ważne w tym Ślōnsku i kożdy by w takij siatce mōg coś ôd siebie dodać. To tela mōm do powiedzyniŏ. Dziynkujã.
Z kością, krwią i ciałem i jakiż oni mogą mieć wybór, żeby sobie dyskutować, po co im to po prostu jest. Ale potem sobie myślałem, że przecież to nie ja. <laughs> Ja jako cieszyniok przyjechałem tu ponad 30 lat temu, jestem z wyboru i pewnie pozostanę jeszcze długo. Więc ja nie przyjechałem tu po język. I tu chcę powiedzieć, a mówię to jako filolog, język nie jest największym dobrem Śląska. Język śląski. On jest bardzo ważny. Dla wielu fundamentalnie ważny, ale on nie jest najważniejszy ani tu, ani na zewnątrz. Jako synek ze wsi przyjechałem na Śląsk, a konkretnie do Katowic i do Sosnowca, bo był czas i jest, że Uniwersytet Śląski był nie tylko zlokalizowany w Katowicach, bo tu były uniwersytety. Czyli ja tu nie przyjechałem po to, żeby uczyć się języka, czy nawet pracować w przemyśle, tylko przyjechałem, bo tu były zasoby i technologia, zasoby intelektualne. To jest jakby pierwsza rzecz. To znaczy Śląskowi udały się uniwersytety, udały się uczelnie. Od najstarszych, jak Akademia Ekonomiczna i Muzyczna, po późniejsze, aż po oczywiście najbliższy mi i części z nas tutaj, jak Uniwersytet Śląski. I one były i rozkwitały równolegle do tego, co wydaje się być najważniejszą wizytówką Śląska, czyli przemysł ciężki i rozwój technologiczny. Przecież równocześnie powstało to, z czego jesteśmy tak dumni, czyli osiągnięcia śląskiej medycyny, fenomenalna szkoła kompozytorów śląskich.
I też o tym, co wcześniej mówił Grzesiek. To znaczy, ja się zgadzam z tym, że język, który jest, być może nie jest centralną częścią naszej tożsamości. On jest bardzo ważny, ale nie jest centralną częścią naszej tożsamości, ponieważ śląskość jest, jak mi się wydaje, wspólnotą pamięci, nie języka. Ale chciałbym też powiedzieć o paru sprawach, Bieżących, które wydają mi się teraz bardzo ważne, to znaczy o tym, co się wydarzyło w ciągu ostatnich paru miesięcy. To znaczy z naturalnych zupełnie powodów, to znaczy z powodów paranoi i obsesji dużej części polskiej prawicy, to, co nazywamy najogólniej opcją śląską, ruchem śląskim, związało się z jedną stroną sceny politycznej. No jest to zupełnie naturalne, no ponieważ ta strona tych obsesji i paranoi nie wykazuje, prawda? I było to uzasadnione, to, że w wyborach prezydenckich Rafał Trzaskowski, który przecież deklarował, że podpisze potrzebne nam ustawy, przegrał, ale przegrał minimalnie, oznacza, że ta decyzja kolektywna, ten naturalny ruch w tą stronę miał swoje bardzo konkretne podstawy. No natomiast wygrał w wyborach prezydent Nawrocki, który deklaruje, że tej ustawy nie podpisze, przynajmniej deklarował wcześniej. I my nie możemy tego ignorować, bo są duże szanse, że będziemy mieli z tą rzeczywistością do czynienia przez najbliższe 10 lat, a to jest kawał czasu. Ale przy tym wydarzyło się coś, co zostało powszechnie zignorowane w tych, powiem znowu, tak ogólnie, środowiskach śląskich. To znaczy to, że w bardzo wielu miejscowościach, które miały najwyższe współczynniki deklaracji narodowości śląskiej, zdecydowanie w wyborach wygrał Karol Nawrocki, nie? I jeśli ktoś się temu dziwi, to znaczy, że nic ze Śląska nie rozumie. To znaczy po prostu nic ze Śląska nie rozumie, nie rozumie tej konserwatywnej substancji, która w śląskości jest. O tym też pan rektor wspominał. I musimy się przestać na to obrażać. Musimy przyjąć, że taka jest rzeczywistość i musimy w tej rzeczywistości się poruszać, bo jak zamkniemy na to oczy, no to będziemy jak dzieci we mgle, prawda? To nigdzie nie dojdziemy. I teraz wydaje mi się, że jako ci, którym na śląskości zależy, zależy na języku, na edukacji regionalnej, musimy spróbować dogadać się z tą zdolną ciągle do rozmowy częścią polskich konserwatystów. Bo to jest dla nas strategicznie w tej chwili i taktycznie bardzo istotne. I Oczywiście, no, nie dogadamy się z tymi, którzy krzyczą Volksdeutsche, prawda? No bo to zamyka możliwość jakiejkolwiek rozmowy, albo którzy tam coś opowiadają o jakichś tam, którzy interpretują śląskość jako niemiecką agenturę i tak dalej. No, to rzeczywiście nie pozostawia tutaj pola do rozmowy, no i nic nie poradzimy. Natomiast są przecież konserwatyści, dla których tożsamość zakorzeniona w bardzo konkretnej rzeczywistości historycznej, tożsamość, która jest na antypodach wykorzenienia, tożsamość, w której katolicyzm był tak ważną częścią tego bytu, jakim jest śląskość, którzy nie reagują na śląskość alergicznie. Nie wiem, dla mnie najlepszym przykładem tego jest profesor Andrzej Nowak, który nie mając nic ze Śląskiem wspólnego, a będąc przy tym jednym z najważniejszych autorytetów polskiej prawicy, poparł nasz list ówczesny do prezydenta Dudy. I był to ze strony kogoś, kto jest w tej prawicy głęboko zanurzony, był to akt wielkiej odwagi, bo no, wiadro pomyj, jakie się na profesora Nowaka potem ze strony jego własnego obozu wylały, były potworne, nie? No, wiadomo, jak wygląda dyskusja w internecie, no nie chodzi o to, żeby na tym jakoś tam ronić łzy. Natomiast był to akt jakiejś odwagi pójścia wbrew prądowi, wbrew tym przypływom, jakimi kieruje się jego własny obóz, i moim zdaniem to jest coś, o czym powinniśmy pamiętać, i to jest strona, to jest jakiś kierunek jakiegoś ruchu, który powinniśmy podtrzymać, bo bez tego się nie dogadamy. No, żyjemy w jednym państwie i w głęboko spolaryzowanym społeczeństwie, które to pęknięcie ma rozliczne, tragiczne konsekwencje dla jakości państwa, w którym żyjemy. No i jeśli śląskość, ja wiem, że to teraz brzmi cokolwiek karkołomnie, ale jeśli śląskość ze wspomnieniem na tę konserwatywną część jej, ten składnik konserwatywny, jaki w tożsamości jest, jeśli śląskość może być tą częścią, w której można by się jakoś dogadać, to powinniśmy przynajmniej spróbować. No jak spróbujemy i się nie uda, to zawsze będziemy mogli powiedzieć, no spróbowaliśmy. Nie? I to jest dla mnie teraz jakoś ważne. Nie mam tutaj żadnych konkretnych Pomysłów na to, jak taki ruch wykonać, ale no mówiąc w skrócie, pamiętajmy o konserwatywnych Ślązakach, bo bez nich śląskość może stać się pozbawiona swojego fundamentu, tego najtwardszego rdzenia, który gdzieś w tych wsiach pod Rybnikiem czy gdzie indziej on tam tkwi, nie? I to jest niemy rdzeń, bo tych ludzi nie ma wśród śląskich działaczy, że tak powiem, ale to jest ten fundament, na którym my wszyscy stoimy. I to są ludzie, którzy, no, bez których moglibyśmy się stać, i to było straszne, jakąś funkcją ojkofobii części polskich elit politycznych, które po prostu są ojkofobiczne z natury od 300 lat, zawsze były, ponieważ nienawidzą własnego ludu, któremu z odrazą chcą przewodzić. No to gdyby śląskość miała stać się funkcją tej ojkofobii, to skarleje, skarleje i w końcu zniknie. Tego chciałbym uniknąć. Dziękuję.
Sobie założyłam, że powiem, idąc tutaj do teatru. Bardzo bym chciała, jeżeli mówimy o swoich marzeniach, ja takie trzy kropelki dziegciu tutaj wrzucę, ale powiem o swoim bardzo wielkim marzeniu, bardzo bym tego chciała, żebyśmy przestali, wspominane tu już było, obrzucać się błotem, pomijami oblewać i stosować coś, co powszechnie nazywane jest hejtem. Grzegorz Kulik zamknął swoje media społecznościowe już jakiś czas temu. Ja zablokowałam, znaczy iluś znajomych wyrzuciłam ze znajomych, ileś tam osób zablokowałam, no bo nie widzę powodu, żebym na swoim własnym profilu miała czytać, no tak strasznie okropne rzeczy pod swoim adresem, swoich przyjaciół i tak dalej. Nawet pod postem o dzisiejszym spotkaniu, co wszyscy wiemy, pojawiały się różnorakie wpisy, no, bardzo delikatnie mówiąc, brzydkie i, no, nie wiem, no to nie chcę już innych słów używać, bo godzina nie ta, bo ludzie nie ci, bo nie tak to ma być i tak dalej, i tak dalej. I jakbyśmy tak zrobili taki mały krok dla człowieka, a wielki krok dla śląskości i wszyscy przestali właśnie takie rzeczy robić. No nie jest dobrze, że Grzegorz Kulik zamknął swoje media, bo to jest miejsce, w którym można promować to wszystko, co robimy, co on robi, co robią różni inni ludzie. I on tłumaczy tak, ktoś tłumaczy inaczej. No są wśród nas osoby, które w ogóle nie miały nigdy mediów społecznościowych Ja bym chciała, żebyśmy nie robili tego, żebyśmy rozmawiali ze sobą i dyskutowali, a nie sami wewnątrz w tym własnym kółeczku jeszcze robili sobie krzywdę. Zaczęliśmy w Radiu Katowice robić korki ze śląskiego. Oczywiście też poszło natychmiast, no, mnóstwo takich, no, nieładnych wpisów. Nie wiem, po co to...
Bardzo wiele z nich to w ogóle one nie istnieją.
Nie miałeś głosu.
Nie, ja nie mam głosu, więc ja nic nie mówię.
Słuchajcie, myślę, że to szkoda czasu na to. Kochani, myślę, że szkoda czasu na hejt. Jesteśmy tu po to, żeby
tworzyć. Że nas właśnie wśród tych osób, które tutaj są, nie ma takich osób, które to robią, ale jakbyśmy tych różnych innych właśnie nie dopuszczali do głosu, gdybyśmy, no, chcieli spowodować, żebyśmy wszyscy docenili to, co robimy. Czy to jest taki śląski, czy inny śląski, czy ktoś lepiej gŏdŏ po śląsku, gorzej gŏdŏ po śląsku, użył takiego słowa, czy innego słowa, zorganizował coś w jednym miejscu albo w innym, żebyśmy naprawdę się z tego cieszyli, bo ciągle powtarzamy, w różnorodności siła.
Kochani, no, nasz czas na to spotkanie przy stole się kończy. Zapraszam powoli.